Na dziś wybrałam kartę Głupiec. Witam serdecznie wszystkich zainteresowanych kartami Tarota. Dlaczego wybrałam? Dlatego, że kończymy 2023 rok, czyli zamykamy wszystko, co było w przeszłości i otwieramy się na nowe, jak czysta karta na 2024. Więc głupiec pokazuje na przykład dziecko żyjące w nas. Oznacza spontaniczność, nowy początek i wolną od uprzedzeń otwartość. Wyraża niefrasobliwość, wskazuje na brak kłopotów i mówi, że wchodzimy w nowy rozdział życia z zainteresowaniem, bez ustalonych oczekiwań, a często też bez przygotowania. Głupiec może oznaczać zarówno dziecięce usposobienie i wynikającą z niego lekkomyślność, nierozumność, naiwność, brak powagi, jak i, mówiąc kolokwialnie, głupotę albo skromność mądrego i rozumnego, pokornego, do którego możemy dotrzeć na końcu długich, często mozolnych poszukiwań. Głupiec może przedstawiać również kpiarza i czpiota w rodzaju sowizdrzała, takiego jedynego szczerego doradcę jak na dworze króla, jako jego ego, alter ego. W każdym przypadku on żyje w teraźniejszości i jest wyrazem otwartości i spontanicznej szczerości. Zawsze jest gotowy do zbierania nowych doświadczeń. Czy postawa ta wynika na przykład z wzbraniania się przed dorosłością, czy też jest wyrazem życiowo mądrej, duchowej dojrzałości? Może być oceniana tylko poza kartą, czyli przy jakimś rozkładzie. Głupiec wskazuje zawsze na odświeżające doświadczenia, które mogą być czasem chaotyczne, tak czy inaczej, nawet jeśli w cudzysłowie powinie nam się noga, doświadczenia te nie są tak naprawdę niebezpieczne. Życzę wszystkim wspaniałego nowego roku 2024. Pozdrawiam.